Kiedyś możemy ją zastosować.
A pani może głośniej?
No więc ja jestem opiekunem, e, wychowawcą kolonijnym z GOSiR-u, Ewelina. E, teraz dzieciaki są na dmuchańcu, bo mamy zajęcia sportowe. Potem myślę, że będą gry zespołowe, potem śniadanie i reszta dnia.
Ja nazywam się Renata Grochowska, pracuję w Fitness for Ladies. No i właśnie dzisiaj mamy przyjemność poprowadzić zimę w mieście. Mamy właśnie zajęcia fitness dla dzieci i dzieci trenują tabatę. Świetnie im idzie, więc mamy rozgrzewkę, później idziemy na trening obwodowy, no i tam różne ciekawe stacje. Biceps, brzucha napięte, świetnie, super. Można też na ramienny, zobacz. Można karteczka treningowa. Tu są zaje, pokażę piłeczki, one są do pilatesu, one strzelają. Można je ściskać tak, można je ściskać. To za chwilę pójdziesz na ten, zrobimy obwodowy. Można ściskać też udami, tak? Tak. Albo można sobie zrobić składy, schodzimy w dół, wyci- wyciągamy piłeczkę i w górę, w dół. Dzieci akurat teraz mają trening obwodowy, czyli mają różne stacje. Mamy trampoliny, mamy gumy, mamy sztangę, więc jakby zapoznajemy dzieci ze światem fitnessu, no bo jak wiadomo, fitness to różne rodzaje zajęć. Na koniec oczywiście jeszcze zrobimy sobie stretching, żeby nic nas nie bolało. A jeszcze ci pokażę teraz. Możesz zrobić sobie też na ramienny. Idziemy w górę, wolno i wolno dół. Jeszcze możemy sobie zrobić hop, wyciskanie, hop na miękkich kolanach i zejście w dół.
Góra. Też tak można. Też można tańczyć.
Ja jestem Natalia Wójcicka, a słuchawki to firma Cichosza Silent Disco. No więc jestem na Silent Disco, a Silent Disco to taka bezprzewodowa dyskoteka na słuchawkach, gdzie są trzy kanały z trzema różnymi playlistami. Wydaje się, że jest, że jest cicho, ale zazwyczaj jednak dzieci śpiewają i jest dość głośno. Muzykę wybieram ja po przeprowadzeniu głębokiego researchu w trendach dzieci, ale też na bieżąco dodaję nowe piosenki do playlist, o które dzieci proszą.
Bardzo tutaj fajnie, najbardziej mi się podoba wszystko. Tutaj najlepsze jest śniadanie w życiu. Nie da się lepszego jeść. W innych, w innych zajęciach takiego śniadania dobrego nie zjesz. I fajne zajęcia, najlepsze na świecie. Dmuchaniec jest najlepszy. Najlepiej była, jak była dziura i wtedy wszyscy musi- się topili. I, musiała, i pani potem musiała nas stać na wspinaczkę i było bardzo fajnie.
A basen?
A basen najlepszy. Ja z moją koleżanką uczę ją pływać, bo średnio umie, więc dlatego ją uczę. Dlaczego pan nas fotografuje? Pytanie mam. Fajnie jest ferie!
Matylda Stygar-Grzyb, opiekun grupy D E F, akcji Zima w mieście w Piasecznie. W chwili obecnej znajdujemy się na lodowisku miejskim w Piasecznie. Dzieci tutaj mają prowadzone zajęcia pod okiem instruktora pana Łukasza. Jesteśmy już po zajęciach na, na hali GOSiR. Były to zajęcia sportowe fitness. Wracamy, mamy silent disco.
Potrzebuję nagrać. Lilka pierwsza jedzie. Ja jadę pierwszy. A wszyscy tak, jadę powoli, a wszyscy łapiemy się na łapki. Dawaj. Uwaga, przyspieszamy! Uwaga, gazu! Uwaga, jedziemy! Jedziemy! Trzymaj!
Nie ma. Zaraz ci powiem dlaczego.
Chcesz się napić? Chcesz się napić?
Swobodnym krokiem.
O, zobacz.
Swobodnym dziarskim krokiem. Swobodnym dziarskim krokiem.
O, no, no.
Co teraz?
Pomachali, ładnie. Dyrektora też.
Gdzie idziecie?
Na obiad. Zjeść. Co się mówi, jak ktoś pije pietruchę?
Myślałam, że pan będzie. A pan się
Może delikatnie zacząć podbijać. Dobrze, zapraszam do mnie na pierwszy stół. Zrobimy sobie mecz.
A to ma, piłeczka ma trafić.
Ile mamy dziewcząt? Dziewczyny to jest jedna drużyna.
Okej.
Tak, dziewczyny idą jako pierwsze, chłopcy idą za mną.
Okej.
Czyli tam, gdzie mamy parę. Każdy odbija po jednym strzale. Staramy się trafić w piłeczkę. Ta drużyna, która zbije więcej naszej piramidy, oczywiście wygrywa. Próbujemy. Chłopcy zbieracie, tu macie kartony. Następna osoba.
Coś nie wychodzi. O!
Nie ma. Swoją pomocą prawie.
Uwaga!
Prawie.
Uwaga, uwaga!
Chłopcy zbieramy. I zaraz będzie zmiana. Dobra, gotowi?
Tak.
Antek, chodź pomożesz chłopakom, bo chłopaków jest jeden mniej, jest decydująca runda.
Dobra, jedziemy. Chłopcy muszą zbić dwa, żeby wyrównać remis. Do dzieła, powodzenia, dziewczyny gotowe, zbierają. Raz, nie ma. Celowniki nastawić backhandową stroną, mistrzowie.
Gości jak piłka poleci.
Backhand. Hop, prosto. Jeszcze raz. Zmiana. Zmiana. Próbujemy, dziewczyny, próbujemy. Brawo.
A tam najłatwiej trafić.
Dobrze, Mikołaj. Za mocno.
Nie, tak blisko.
No to to jest mocne, o, mocne to było. Raz.
Zajęć to najbardziej pływanie.
Pływanie. A tobie?
E, zajęć to najbardziej łyżwy.
Łyżwy. A tobie?
Mi najbardziej jak mieliśmy słuchawki.
Co?
Jak mieliśmy słuchawki.
A, słuchawki, dobra, dzięki. A tobie?
Ja, ja najbardziej y, lubię zajęcia sportowe.
To znaczy?
To znaczy jak możemy grać w piłkę i w ogóle takie bardziej sporty.
Dzięki, dobre. A tobie?
Mi się podobało, mi się podoba najbardziej dmuchaniec.
Dmuchaniec. A tobie?
Dmuchaniec.
Też. A tobie?
E, piłka nożna.
Super, a tobie?
I lodowisko.
Kto jeszcze? A panience?
Wszystko.
Wszystko się podobało. A panience?
Basen.
Strzelamy!
Masz tą
Dobrze.
Strzeliłem.
Pięknie. Następny. Dobrze.
Teraz daj mi!
Dobrze.
No daj.
Daj jemu. Uważaj. Super.
Jego piłka mi...
Dawaj jeszcze dwóch.
Na trzy, cztery wszyscy pajacyki, proszę.
Ja zrobiłem
Ksawery, proszę.
Zrobiłem
Trzy, cztery.
Raz.
Ksawery.
Proszę.
Karina, szkoda, że nie słuchasz.
Karina, nie, już jest dobrze. Eee.
O.
Tylko jednym. Tak. Dobra?
Chłopcy, stańcie na niebiesko, bo chciałbym zacząć. Dobrze. Ja nazywam się Szymon Polaszek i na co dzień prowadzę zajęcia w klubie U K S GOSiR Piaseczno na tym sektorze, w tej szkole. Jeśli ktoś by miał ochotę się zapisać do nas na Zajęcia, to serdecznie zapraszamy w poniedziałki i środy na godzinę dziewiętnastą po ferie.
O, fajnie, dobre, dobre.
Witam serdecznie, nazywam się Szymon Polaszek, na co dzień prowadzę zajęcia, jestem trenerem w klubie U K S Return Piaseczno, gdzie gramy sobie w tenisa stołowego. Dzisiaj jestem na zaproszenie Gminnego Ośrodku Sportu i Rekreacji na zajęciach z tenisa stołowego. Są to zima w mieście, są to ferie dla dzieci z gminy Piaseczno i dzisiaj sobie trenujemy w tenisa stołowego. Tak jak można sobie zauważyć, uczymy się podstaw trzymania rakietki, e, granie prawidłowo backhandem i forehandem, także trzymajcie za nas kciuki.
I pamiętajcie, przy takim staniu tylko stopy są na ścianie. Reszta ciała i patrzymy zawsze na ten. Koleżanka tu?
Trzeba czy nie?
Nie robimy tak, że sobie tej ręce z kieszeni.
Ej, zostaw mnie w spokoju.
Nóżki złączone, palce płetwy. Płetwy. No i schodzisz. I schodzisz. Jedna noga. Druga.
Nie, dziękuję.
No ale ręce powinnaś mieć tam.
Spinamy się, łącz nogi, biodra nad głowę, patrz na krzyżyk, raz, proste kolana, dwa. Ale nie wiem, czy ja to Napręż brzuch, zepnij pośladki, nie leć już dalej. Kto chciałby jeszcze spróbować?
Ja dziękuję, ja
Nie
Nie.
Nie na czole, nie na tyle głowy, na środku. Hop, przyklejamy nogi do brzucha i hop.
Policzy mi ktoś, ile stoję.
Dziękuję. No, Ale umiemy nogi prostować. Okej, stop. Nie trzymaj się. Nie musimy się bawić, naprawdę. Ale wszyscy! Od stawny do stawny! Teraz! Zmiana! Zmiana! Ale proste ręce w górze! Mam na imię Kasia, y, jestem z Piaseczna i pracuję w klubie sportowym Grawitacja. Zawsze w lecie i w zimie prowadzę zajęcia bazujące na tańcu, gimnastyce, akrobatyce. Dzieciaki mogą się tutaj nauczyć podstawowych elementów, świetnie się bawić, y, rozwijać swoje możliwości ruchowe. Y, mają tu masę y, możliwości rozwijania koordynacyjnych. Oczywiście odbywają się tu też różne zajęcia, ale ja co roku tutaj jestem gościem i świetnie się bawię i mam nadzieję, że dzieciaki też i będę tu wracać co roku.
Siadka przy stolikach. Słuchajcie, wszyscy się patrzą w moją stronę, raczej kultura tego nakazuje, że jak ktoś mówi, to się patrzymy, tak? E, Słuchajcie, chciałam Wam bardzo podziękować za cały tydzień spędzony z Wami. E, Nie ukrywam, że był to dla mnie bardzo fajny czas e, odpoczynku, e, wysiłku, bo również starałam się tam, gdzie mogłam z Wami również uczestniczyć e, i godnie reprezentować całą grupę w ćwiczeniach. E, Bardzo miło mi Was było poznać. Mam nadzieję, że w okresie e, lato w mieście może się też spotkamy. E, Może dostanę tutaj propozycję opieki nad grupą, więc nie ukrywam, że byłoby mi bardzo miło z Wami się ponownie spotkać. E, Chcę Wam rozdać dyplomy kończące zimowisko. No a później, tak jak mówiłam wcześniej, niespodzianka ode mnie, każdy z Was dostanie hot doga, tak? Tylko najpierw na spokojnie rozdamy dyplomy, a później każdy po kolei się ustawi w kolejce, żeby nie było rzutu na taśmę wszyscy naraz. Mikołaj Szczypka. Dyplom dla Mikołaja Szczypka. Proszę i gratuluję. Jeremi, Jeremi, chodź tu.
Dziękuję. Pola Niedzielska. Dzięki, dziewczyny. Lena Dzwonkowska. Dzięki. Maja Rudzińska. Dziękuję. Liliana Pilarczyk. Dzięki. Lena Rudzińska. Dziękuję. Kamil Gołębiewski. Dzięki. Apolonia Byguła. Dziękuję. Pola rąka, ręka. Nie ta, prawą się. Wiktor Dębski. Wiktor wróć. Gratuluję. Aleksander Waś, e, Aleksandra, przepraszam, Wasiewicz. Wasiewicz. E, muszę poprawić. Przepraszam, nie dam ci, Ola. Zaraz ci poprawię. Mikołaja Zaręby. Dla Mikołaja Zaręby. Pomyliłam się w tym. Dzięki. I Wiktora Wielana. Dzięki. Poprawię dyplom i zaraz ci dam. Dobrze, słuchajcie, jeszcze raz Wam bardzo, bardzo gorąco dziękuję za spędzony razem czas. E, dziękujemy również tutaj e, ośrodkowi GOSiR za umożliwienie nam dostępu do tych e, atrakcji, jakie tutaj nas czekały. Mam nadzieję, że w okresie lato w mieście będzie jeszcze lepiej. E, no i co? Może wszyscy razem podziękujemy tutaj do kamery e, ośrodkowi GOSiR za, e, spo, za zorganizowanie nam akcji Zima w mieście. Uwaga, trzy, cztery. Dziękujemy! Zostawiam Was i lecę do dyplom.
Po trzy osoby wystarczy.
Głodni wszyscy.
Ola, dyplom dla Ciebie. Dziękuję.